Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Za chwilę rączka już widać. Za chwilę będziemy robić sałatkę ze ziemniaka. Nożem będziemy obdzierać. O, już mamy ziemniaczki ugotowane, ziemniaczki. Zdzieramy już łupinkę, gdyż ziemniaczki były ugotowane i się ładnie ta łupinka zdziera jak papierek, prawda? Delikatnie zdzieramy, żeby się nie zaciąć brzytwą. O, ziemniaczek, widzicie go? Widzicie go? Ziemniaczek to jest. I teraz jeszcze tu obrzezamy go troszkę. O, ziemniaczek gotowy, drugi ziemniaczek. Obdzieramy tak samo ugotowaną już tą skórkę z ziemniaczka. Będziemy oblizywać się zaraz, jak będziemy to wszystko jeść, wiecie? Normalnie będziemy się oblizywać. Dobrze? I teraz patrzcie. Oj, oj, coś tam wstrząsnęło. Dobrze, zdzieramy skórkę, zdzieramy, zdzieramy skórkę. I teraz, prawda, już jeszcze coś tam wisi na niej. O, pięknie ziemniaczki, piękne dwa ziemniaczki. Sól tam w prawym górnym rogu, widzicie sól, widzicie sól? O, tam jest coś wisiało na tym. O, kroimy ziemniaczek, kroimy, kroimy. W lewym dolnym rogu widzicie Państwo majonez. I teraz, o, na talerzyk, na talerzyk i kroimy drugiego ziemniaczka. Tak, kroimy go ślicznie, kroimy, pięknie się kroi ziemniaczek, już ugotowany, piękny jest. I teraz ciach, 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 rybcium, ciupcium, rybcium, ciupcium, ciach, ciach, ciach i ziemniaczek drugi. Dobrze, i teraz, o, sól, solimy solą, bo to jest sól. Sól, piękna sól jest sól kamienna. Tam nie żadna tam różowa czy tam zielona, tylko piękna sól. I majonez. Majonez walimy, prawda, majonezem. I teraz tym majonezem mieszamy, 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 łyżeczką, łyżeczką mieszamy. I teraz będziemy już to pomału, o, spożywać. Pychotka. Normalnie pychotka, pięknie, fajna jest sałatka ze ziemnia. O, trzeba nożem i widelcem jeść, a nie tak jak przedtem, samą łyżką. I teraz, o, jakie pyszne, jaki pyszny ziemniak, pięknie, piękny, pyszny. I tak wam życzę, drodzy Państwo, może coś, o, jeszcze jak nam coś tutaj nie gra, to możemy sobie kawałek czekolady zjeść na koniec i będzie fajnie, cześć.